Udajemy się na siedemdziesiątą piątą rocznicę bitwy o Monte Cassino. Mamy wyszczególnione około sześćdziesięciu grobów ludzi spoczywających z Podkarpacia. Będziemy chcieli odwiedzić każdy grób, mamy przygotowane znicze, wiązanki. Będziemy chcieli naszą obecność również oddać im honor w ten sposób, czyli zapaleniem zniczy, złożeniem wiązanek, modlitwą, no i udziałem w uroczystości.
Jedziemy po raz pierwszy, żeby upamiętnić takie ważne wydarzenie dla naszego narodu, jak zdobycie przez Polaków Monte Cassino.
To jest wielkie przeżycie, że mogę stanąć koło ludzi, którzy walczyli w tej bitwie, koło bohaterów narodowych.
Zostaliśmy zaproszeni przez jednostkę Sędziszów i, i Komendę Główną Strzelca jako Centralne Archiwum Strzeleckie, dlatego że staramy się właśnie dbać o to, żeby pamiętać, spisywać wszystkie rzeczy, fotografować, czyli po prostu archiwizować to wszystko. Dlatego cieszymy się bardzo, że młodzież jest tutaj z nami.
Nie mamy najmniejszego problemu z młodzieżą, jeśli chodzi o e, poziom wiedzy historycznej. Staramy się ją pogłębiać stale właśnie poprzez tego rodzaju wyjazdy, poprzez różnego rodzaju gry strategiczne z Instytutu Pamięci Narodowej. Cały czas organizujemy jak najciekawsze zajęcia dla młodzieży, dla dzieci i młodzieży, tak żeby zainteresować ich jeszcze bardziej tą historią nie tylko tutaj na terenie naszego kraju, ale również historią bitew na terenie Europy.
Jestem przekonany, że trzeba, należy i to powinien być obowiązek każdego starszego Polaka, żeby przekazywać młodszym Polakom historię i polskość i tradycję.
Chcę zobaczyć miejsce bitwy, chcę poznać całą historię jeszcze lepiej, widząc to miejsce.
Zawsze chciałam właśnie brać udział w tych uroczystościach. Również rodzice dużo mi o tym opowiadali. Chciałam e, przeżyć to, co oni przeżyli, bo oni tak samo byli ostatnio właśnie we Włoszech, opowiadali mi bardzo dużo ciekawych historii.
Józef Pieńkowski to żołnierz pochodzący z Podkarpacia, który zginął pod Monte Cassino.
Józef Pieńkowski to mój wujek, brat mojego świętej pamięci taty. Niestety wujek zginął w pierwszym ataku na Monte Cassino. Dostał serię w płuca z karabinu maszynowego i na rękach kapelana wojskowego drugiego korpusu oddał ducha. Był zdolnym uczniem, chodził do obecnego drugiego liceum przy ulicy Księdza Jałowego i miał zamiar pójść na studia politechniczne we Lwowie.
Ale niestety nastąpił pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku i to wszystko zostało zweryfikowane. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku ze swoim kolegą z ulicy Czwartaków w Rzeszowie wyruszyli do Rumunii i stamtąd znaleźli się na terenach Związku Radzieckiego i szlak bojowy poprzez Tobruk, Afryka, później lądowanie na Sycylii i już ten szlak na ziemi włoskiej w czterdziesty czwarty rok. No i właśnie nastąpił wspomniany pierwszy atak dwunastego maja, zadanie dla Polaków wreszcie zdobycia niezdobytego do tej pory Monte Cassino. No ale niestety pierwszy atak i wujek ginie.
Bitwa o Monte Cassino miała znaczenie nie tylko militarne. W drugiej wojnie światowej czyn zbrojny Polaków otworzył aliantom drogę do Rzymu. Ale bitwa o Monte Cassino miała duże moralne znaczenie dla narodu polskiego, prowadzącego już piąty rok walkę z Trzecią Rzeszą.
Podczas kampanii włoskiej masyw Monte Cassino był niezwykle strategicznym miejscem zarówno dla broniących go Niemców, jak i wojsk alianckich. Podejmowane kilkakrotnie od siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku próby zdobycia umocnień przez wojska sprzymierzone spełzły na niczym. Drogę do Rzymu miało przełamać dopiero czwarte natarcie z udziałem Polaków. Do decydującego ataku generał Anders zmobilizował wszystkich swoich żołnierzy. osiemnastego maja na opuszczonych nocą przez Niemców ruinach klasztoru zawisła biało-czerwona flaga.
Niemcy wiedzieli, że ta wojna jest przegrana i chcieli opóźnić jak najbardziej wejście na swoje macierzyste tereny, czyli na teren Austrii i Niemiec. Dlatego po kapitulacji Włoch stwierdzili, że są sami tutaj, sprowadzili tutaj najlepsze jednostki, między innymi jednostki powietrzno-desantowe swoje i postanowili to ustawić opór. Z kolei alianci bardzo też chcieli szybko wejść na tereny Niemiec. Jeszcze na tym etapie odbywał się wyścig między Sowietami a aliantami. Skąd się wzięliśmy my tutaj, żołnierze generała Andersa, Polacy. Po wyjściu z Rosji, po uratowaniu tych setek tysięcy osób cywilnych i żołnierzy, generał Anders cały czas chciał się bić. Nie dawano szansy wielk-, wielkiej polskiemu wojsku, nie za bardzo nam alianci ufali. Poza tym też drażniliśmy, zdaniem aliantów, wujka Stalina.
I dopiero kiedy nie powiodły się szturmy brytyjskie, amerykańskie, francuskie, nowozelandzkie, walczyli tutaj Hindusi, Algierczycy, Tunezyjczycy, dopiero wtedy generał Leslie stwierdził, że no trzeba będzie dać też szansę Polakom. To, co się nie udało dziesiątkom tysięcy żołnierzy alianckich, Polakom udało się w zaledwie kilka dni.
Dadzą mi uniform popielaty, dadzą mi uniform popielaty, a żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił do swej chaty, a żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił do swojej chaty. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną, dadzą mi manierkę z gorzałczyną, a żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną, a żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną. A kiedy już wyjdę na wirusa, a kiedy już wyjdę na wirusa, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej po całusa. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej po całusa.
W kontekście tej polskości naszej, tej, tego, ile zawdzięcza nam Europa w, w całym zarysie historycznym. Europa, powiedziałbym nawet świat. Bardzo dobrze się stało, że właśnie my, właśnie Polacy, to my zdobyliśmy, nasi dziadowie, dziadkowie zdobyli właśnie to Monte Cassino. Chcę po- powiedzieć, ja jestem z Sieradza, akurat mojego, mojego wujka, teściu, nazywał się Adamiak, również był uczestnikiem Monte Cassino. Dlatego jestem tutaj po raz pierwszy i też oddaję wszystkim hołd, w szczególności swoim rodakom.
Jestem tutaj po raz pierwszy i jestem naprawdę dumny z tego, że mogę tutaj być i z tego, jak widzę, ile osób młodych oddaje tutaj cześć tym, którzy polegli i tym, którzy Walczyli i nadal jeszcze żyją.
Dopiero teraz zobaczyłam, jak wygląda to wzgórze Monte Cassino, jakie ono jest wielkie i jakie poświęcenie trzeba było w nie włożyć, by je zdobyć.
Przyjechaliśmy tutaj z Orlętami, przywiozłam te dzieciaki tutaj specjalnie, żeby po prostu mogły zobaczyć to miejsce. Jest to szczególne miejsce takie, gdzie dzieciaki nie tylko mogą zobaczyć, ale poczuć też atmosferę, porozmawiać z osobami, które tutaj przybyły, a są to kombatanci, żołnierze.
Dawniej młodzież doskonale wiedziała, jak postępować, mieli jasno określony system wartości. W dzisiejszych czasach my na, dzięki, dzięki tej, e, między innymi dzięki tej uroczystości przypominamy, pokazujemy te wartości, którymi powinien każdy Polak patriota się kierować.
Uczyłem się historii, słyszałem nieraz o Monte Cassino, ale czasami trzeba po prostu przyjechać i zobaczyć miejsce, o którym się mówi, bo to naprawdę ten widok zapiera dech w piersiach i czuć, że można być dumnym z tego, co oni tutaj zrobili.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara. Od lat moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal.
Marzeniem było zawsze przybycie tutaj na tą górę, którą bohatersko zdobywali polscy żołnierze pod dowództwem właśnie generała Andersa. Mamy dodatkową przyjemność taką, że po prostu mogłem ze sobą zabrać dwóch swoich dorosłych synów, którzy też reprezentują Związek Strzelecki i wspólnie przeżywamy niesamowicie te uroczystości, te wydarzenia.
Próbujemy utworzyć tak samo w Irlandii Strzelec, żeby przybliżyć szczególnie polskim dzieciom to, co możemy wynieść największe wartości, czyli patriotyzm i o tym, żeby pamiętali, skąd przyjechali i jakie są polskie wartości najważniejsze. Będąc tutaj na, na Monte Cassino, gdzie jest dowód żywej historii, jeszcze kombatanci, którzy przyjeżdżają, patrzeć to i uczestniczyć, to jest bardzo wielkim, można powiedzieć, zaszczytem.
Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo Wiara to broń, uwierz Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam żaden wróg.
Polski cmentarz wojenny na Monte Cassino. Zawsze w maju jest świadkiem niezwykle przejmującego i symbolicznego wydarzenia. Również w tym roku wśród grobów poległych za ojczyznę stanęli młodzi ze Związku Strzeleckiego Strzelec, harcerze i weterani walk o niepodległość oraz tysiące uczestników uroczystości organizowanych przez Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Ten wielki dzień pokazał, że historia się nie skończyła, że trwa, że tradycje niepodległościowe są nadal żywe, a młode pokolenie z szacunkiem pragnie się wzorować na swych poprzednikach.
Tu, w tym świętym miejscu, przy grobie waszego dowódcy, generała Władysława Andersa, chcemy wam podziękować, że siedemdziesiąt pięć lat temu nie zabrakło wam odwagi i męstwa, że walczyliście o to, aby pokonany został wróg, że walczyliście o to, aby Polska była wolna, aby Italia była wolna, aby Europa była wolna. Bez was tej wolności by nie było. Jesteśmy wam za to dozgonnie wdzięczni. Szanowni Państwo, tegoroczne obchody mają wymiar międzynarodowy i międzypokoleniowy. Dlatego tak bardzo cieszy nas obecność młodych ludzi, harcerzy i skautów. Jest ich, proszę Państwa, ponad półtora tysiąca dziś na Monte Cassino. Są też strzelcy. Zaciągnęli oni warty przy grobach tych, którzy tutaj polegli. Tych, którzy oddali Bogu ducha, ciało włoskiej ziemi, a serca Polsce. Na wielu grobach zobaczą Państwo ich fotografie. To akcja, którą rozpoczęliśmy w tym roku. Chcemy przywrócić i przypomnieć ich twarze. Odnajdujemy w archiwach i też za pośrednictwem rodzin ich zdjęcia, tych wspaniałych bohaterów. Chcemy, aby w najbliższych miesiącach Fotografia każdego z pochowanych, poległych tutaj była umiejscowiona na jego grobie. Bo w naszych sercach wdzięczność i pamięć pozostanie na zawsze. Tę pamięć zaniosą Państwo także do swoich domów. Po zakończonych uroczystościach każdy z Państwa otrzyma malutką doniczkę z nasionami maków. Będą Państwo mogli w swoich domach te maki zasadzić i zadedykować tym, którzy mieli odwagę przezwyciężyć ten niezdobyty szczyt, przełamać linię niemieckiego oporu. Zadedykować go tym, którzy udowodnili, że dla Polaków nie ma rzeczy niemożliwych.
To jest niesamowite miejsce. Ten kawałek ziemi tutaj we Włoszech tak bardzo polskiej. Ten cmentarz, na widok którego ściska się serce, a który zna każdy Polak. Widok tego klasztoru, którego z żadnym innym pomylić nie można i jestem przekonany, nikt w Polsce nie pomyli. Te groby bohaterów tamtej bitwy, którzy szli przez ziemię włoską, ale chcieli iść z ziemi włoskiej do Polski, jak w naszym hymnie narodowym, ale nie dotarli do niej. Zostali tutaj, na tej ziemi, na tym cmentarzu. To ona ich litościwie przytuliła. O jakże jesteśmy za to wdzięczni. I składam te podziękowania na ręce ich towarzyszy broni, którzy są tutaj dzisiaj z nami. Jakże bardzo Państwu dziękuję za to, że jesteście, że jesteście takim wspaniałym świadectwem tego wielkiego bohaterstwa i tej niezmierzonej miłości dla ojczyzny. Miłości tak wielkiej, że z tej miłości oddawaliście tutaj życie. Jakże Wam dziękujemy, wy coście przeszli ten szlak bojowy, że jesteście dzisiaj z nami.
Ale jesteśmy także niezwykle wdzięczni, dumni i wzruszeni, panie prezydencie, że pan, prezydent Republiki Włoskiej, przybył tutaj na ten cmentarz, choć na włoskiej ziemi, tak jak mówiłem, to tak bardzo polski. I jest pan z nami tutaj dzisiaj, to wydarzenie bez precedensu. Dziękuję panu za to. W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dziękuję pańskiej córce, pierwszej damie, dziękuję w imieniu naszego państwa i dziękuję w imieniu wszystkich Polaków. To wielki gest, który zostanie przez nas zapamiętany. W tamtej wielkiej bitwie, w tamtej wielkiej kampanii o wolność Europy, po to, żeby zwyciężyć faszyzm, hitleryzm, totalitaryzm stalinowski, to wszystko, co stało się przekleństwem Europy i co zabrało życie tylu, tylu milionom ludzi. To właśnie dzięki także tamtej lekcji stworzono Unię Europejską, której państwa mają współpracować ze sobą blisko, a narody bywać u siebie, odwiedzać się nawzajem i współtworzyć, tak jak powiedziałem, dobrobyt. I to się dzieje. Bo tamta wojna, tamta bitwa zwycięska dla nas, Polaków, ale okupiona krwią, była dla Europy i świata wielką lekcją. Nigdy więcej wojny, nigdy więcej ludzkiej tragedii spowodowanej przez czyjeś okrucieństwo, czyjąś żądzę władzy, potęgi, ziemi. Nigdy więcej.
Mój ojciec był tutaj po raz ostatni, dokładnie pięćdziesiąt lat temu. I tak się zastanawiam, jak patrzę dookoła, czy on kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić, że dzisiaj, po pięćdziesięciu latach, będzie taka uroczystość. Ja nie mam słów, naprawdę. Wtedy stałam za ojcem jako młoda osoba, dzisiaj stoję nad jego grobem. Szanowni Państwo, mój ojciec miał dwa marzenia. Jedno to było to, żeby Polska była wolna.
Drugie to, żeby polski żołnierz był sławny na całym świecie. Żeby, żeby świat się dowiedział o tym, co Polacy podczas wojny zrobili. I mi się wydaje, że oba marzenia się dzisiaj spełniły. I myślę sobie, jaki ojciec musi być szczęśliwy. Tyle młodych ludzi. Ojcu tak zależało na młodzieży, na edukacji. Tutaj jest prawie dwa tysiące harcerzy. Także chciałabym powiedzieć, że serdecznie, serdecznie dziękuję prezydentom, władzom lokalnym, wszystkim organizatorom, którzy się przyczynili do tego, żeby marzenia mojego ojca się dzisiaj spełniły.
Widzisz te gruzy na szczycie, tam wróg twój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z gór. I poszli szaleni zażarci, i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerniejsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Uroczystości na Monte Cassino z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy bitwy e, tutaj w tym miejscu są doskonałą okazją dla młodzieży do... To jest swego rodzaju żywa lekcja historii, spotkania z kombatantami, z ludźmi, którzy byli tutaj, walczyli. Są wrażenia niezapomniane dla strzelców, dla Orląt. Dzięki takim sytuacjom wśród Dużej grupy dzieci, młodzieży czasami rodzą się nowe pasje, zainteresowania. Młodzież decyduje się między innymi na studia historyczne, decyduje się poznawać. Można powiedzieć, że budzimy swego rodzaju głód wiedzy, bo o to, o to w tym wszystkim chodzi. Wychowywać, wychowywać, uczyć, kształtować postawy patriotyczne.
Dla strzelców naszej jednostki wartości takie jak Bóg, honor, ojczyzna są y, naprawdę ważne. Podczas szkolenia młodzieży zwracamy uwagę właśnie na wychowanie patriotyczne, na pamięć o, o polskich bohaterach, o wydarzeniach, które są wpisane w historię naszego narodu.